Basiu, otwarcie butiku Philippa Pleina, widzę, że tutaj torebka od Philippa Pleina i taka, powiem ci, no niebezpiecznie tak do ciebie podchodzić, się wkurzać.
Ja mam po prostu, no właśnie, <laughs> dokładnie, ja mam dzisiaj potrójną ochronę, także nie możesz na mnie denerwować <laughs> dzisiaj.
No właśnie, a jakie pytania cię denerwują? W ogóle co cię denerwuje, jeśli chodzi o ten świat show biznesu i mediów?
Oj, najbardziej to denerwuje mnie tworzenie nieprawdziwych artykułów tylko po to, aby była sensacja. No, to mnie bardzo denerwuje.
No właśnie, a jakiego rodzaju są artykuły i czy ty w ogóle, no bo rozumiem, że pozwów raczej nie wysyłasz, ale jak ty się nauczyłaś też?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Jak ty się nauczyłaś?
Nie chciało mi się nigdy, wiesz, nie chciało mi się babrać po prostu w tym, ale...
Już to koszta jeszcze ci prawnicy.
Proszę?
To koszta jeszcze prawnicy, nie warto.
No tak, ale z drugiej strony, wiesz, to jest takie niszczenie wizerunku, no a te ostatnie artykuły, które wiecznie są powtarzane, nie są fajne i nie są też zgodne z prawdą do końca, więc tutaj mam duży żal o to.
A ty się nauczyłaś w jakiś sposób, nie wiem, olewać to w jakiś sposób, nie czytać tego, nie wiem.
Nie, nie da się. Nie da się. To i tak do mnie przyjdzie, i tak gdzieś zobaczę, i tak ktoś mi przekaże. No nie da się. To dlaczego to nie jest za przyjemne?
A zdarzało się, że nie wiem, twoi rodzice wysyłali ci na przykład wiadomość albo dzwonili do ciebie, słuchaj, przeczytaliśmy coś takiego i takiego, czy to jest w ogóle prawdziwe?
Nie, nie. Moi rodzice to są inteligentni ludzie i <laughs> oni nie kłopoczą mnie takimi artykułami i takimi informacjami.
A co jeśli chodzi o karierę teraz zawodową? No bo no wszyscy wiemy, że ten projekt Kupid jest na razie oddalony w czasie, produkcja kolejnej edycji.
Tak, jest oddalona. Wiesz, to jest tak z tym programem, że on wymaga bardzo dużo przygotowań, wiele miesięcy przygotowań, jeżeli chodzi o wyszukiwanie, o poszukiwanie odpowiednich osób, bohaterów, potem o znalezienie im odpowiednich drugich połówek. Więc to jest ileś miesięcy pracy i teraz już po prostu stacja nie zdążyłaby, tak to wygląda. Do tego Przemek zrobił sobie przerwę. Nie wiem, czy pierwszy Przemek zrobił przerwę, czy pierwsza stacja <laughs> zrobiła przerwę. W każdym razie obecnie po prostu nie będzie realizowany w tej chwili program. Jeżeli już, to będzie raz w roku.
Ale chyba nie narzekasz na nudę w swoim życiu.
Ja mam dwójkę dzieci, wiesz, nie da się narzekać na nudę, <laughs> mając dwójkę dzieci.
No właśnie trochę o tym mówię, dlatego że ostatnio no komunia Hani i wiesz, i pojawiły się artykuły i często też komentarze, zdarzyło mi się, że takie przeczytałem, że jak to jest, że w ogóle osoba, która wspiera społeczność LGBT i tak dalej, no nagle wysyła córkę do komunii, ty nie wiem, dziwne, nie?
<laughs> Tak, dziwne, myślisz? <laughs>
No pytam się ciebie, jak ty, czy w ogóle zdarzyło się też coś takiego, że nie wiem, spotkałaś się z jakimiś nieprzyjemnościami, nie wiem, w kościele na przykład, no bo wiadomo, że komunię się przygotowuje wcześniej przez kilka tygodni.
No, fajnie mi tu podchodzić. Nie, słuchaj, nie spotkałam się z żadnymi nieprzyjemnościami. Poza tym chyba Kościół i Bóg też powinien i uczy tego, uczy szacunku do siebie nawzajem, prawda? Więc jakby to jest najbardziej istotne, abyśmy się wszyscy bardzo szanowali. I szanowali swoją odmienność i w ogóle szanowali siebie.
Ale normalnie jakby wpajasz też dzieciom te wartości religijne, tak?
<laughs> Wiesz co, to są takie tematy, na które niekoniecznie jakby chcę rozmawiać publicznie. Powiem ci tylko tak, jak tutaj też komuś przed chwilą opowiadałam. Moja rodzina jest bardzo tolerancyjna. My się wszyscy bardzo szanujemy nawzajem. Największym autorytetem miłości dla mnie byli moi dziadkowie. Babcia była bardzo wierząca, dziadek był ateistą. Kochali się ponad wszystko. Naprawdę byli dla mnie autorytetem miłości i autorytetem pary. Jak babcia zmarła, dziadek zorganizował jej pogrzeb kościelny, mszę, a jak dziadek zmarł, miał pogrzeb świecki. I moja rodzina też częściowo wierzy w co innego. To jest tak, że po prostu szanujemy się wszyscy bardzo. Hania chciała pójść do komunii, jest ochrzczona, poszła, to była jej decyzja, była dumna, była przejęta, podeszła do tego bardzo odpowiedzialnie i tyle.